Witam wszystkich, z tej strony Aqua Blast Tech. Dzisiaj mamy kolejną analizę naszej kamery, Standard tysiąc trzysta. Chciałem jeszcze przypomnieć, że w naszej ofercie są dwie modele. Seria Light w dwóch rozmiarach, no i właśnie seria Standard w trzech rozmiarach. Ta maszyna, którą mam za sobą, jest średnim rozmiarem serii Standard. Seria Standard została specjalnie zaprojektowana do profesjonalnego użytku w codziennej pracy. Rozmiar komory wewnętrznej wynosi tysiąc trzysta na tysiąc na tysiąc milimetrów. Należy pamiętać, że zawsze można wyregulować wysokość podpór za pomocą tych czterech nóżek, które się znajdują pod kamerą. Tak jak na wszystkich urządzeniach serii Standard, na panelu sterowania znajdują się trzy przełączniki do zarządzania głównymi systemami. Pierwszy przełącznik aktywuje główną pompę, drugim przełącznikiem się włącza linia pneumatyczna, a trzeci przełącznik odpowiada za włączenie wycieraczki szyby. W przeciwieństwie do serii Light dopływ powietrza jest aktywowany za pomocą pedału. Z początku trzeba otworzyć ten drugi przełącznik, następnie kliknąć w pedał, no i powietrze zacznie dopływ do pistoletu roboczego. Ale z początku trzeba ustalić ciśnienie robocze za pomocą reduktora. Ciśnienie robocze wynosi od pięciu do ośmiu atmosfer. Już wiele razy w poprzednich odcinkach wspominałem o naszym systemie oczyszczania wody. Oczywiście, że możemy podłączyć ją z zewnętrznych źródeł, takich jak na przykład kanalizacja, ale tutaj nasz system oczyszczania i rekuperacji wody stanowi się najlepszym rozwiązaniem. Ta dodatkowa opcja jest naprawdę niezbędna i niesamowita. Wyobraźcie sobie, że nie macie podłączenia do czystej wody. No ale na to też mamy swoje rozwiązanie. Nasz system oczyszczania działa jako filtr labiryntowy. Wszystko, co schodzi z detalu, brud, olej, schodzą na dół do filtra, brud pozostaje na dole, olej pozostaje na górze, a czysta woda jest dalej podawana do wycieraczki szyby i do pistoletu myjącego. Na szybie znajduje się kranik dostarczający czystą wodę, na przykład systemu oczyszczania lub z kanalizacji. pięciomilimetrowe hartowane szkło jest sześć razy mniej podatne na uszkodzenia mechaniczne.
Pistolet ten działa na zasadzie wstryskiwacza. Woda i powietrze mieszają się w komórze roboczej i wychodzą przez dyszę. To nie jest zwykły pistolet do piaskowania. Jest wykonany z aluminium według naszego unikalnego projektu i był przetestowany przez kilka miesięcy. Oprócz pistoletu roboczego zestaw zawiera również pistolet do płukania. Jest on przeznaczony do płukania części już czystą wodą. Rękawice gumowo-tkaniowe zapewniają komfort i doskonałą trwałość, zapobiegając poceniu rąk. W praktyce wytrzymują ponad sześć miesięcy i nie rozrywają się ani przeciekają, w przeciwieństwie do standardowych rękawic gumowych. Na górze się znajdują dwa jasne reflektory L E D oraz dodatkowe oświetlenia boczne do pracy z detalami o skomplikowanych kształtach.
Podczas pracy w komórze wytwarza się mgiełka spowodowana drobinkami mikrokulek szklanych i wody pod ciśnieniem.
Do komory podłączyliśmy kanał wentylacyjny, który można kupić u nas lub użyć własnego systemu wentylacji.
Na tym kończymy naszą analizę kamery Standard tysiąc trzysta. Jeśli jesteś zainteresowany naszą produkcją, subskrybuj nasz kanał. W opisie zostawię link do konfiguratora i do naszej strony internetowej. Wszystkiego dobrego, serdecznie pozdrawiam.